Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Inside Solution One. Przed Wami Tomasz Piwoński, zarządzający funduszem Solution One. Dzisiaj długi weekend, a odcinek poświęcę Darkpoolowi, który wystartowaliśmy w ostatni wtorek na giełdzie papierów wartościowych. Była konferencja, można ją sobie zobaczyć na mo-, naszym wallu, na wallu Solution One na Facebooku. Tam jest cała transmisja, około godziny z kawałkiem, prezentacja projektu. No, po-, polecam, polecam. Tutaj Wam pokażę też, mamy artykuł w Pulsie Biznesu o nas, tak, to, to ku mojemu zdziwieniu na pierwszej stronie Pulsu Biznesu. Kryptogiełda, jakiej jeszcze nie było, zdecentralizowana, czyli zarządzana przez społeczność z wynagrodzeniem za zlecenia i oparta na modelu matematycznym. Tak to właśnie o nas i treść Wam pokażę. Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest ten artykuł, Puls dnia, tak, Polacy budują kryptogiełdę, jakiej jeszcze nie było. Jakiej jeszcze nie było, czyli giełdę, która, dla przypomnienia, giełda, która płaci za to, że użytkownicy na tej giełdzie składają zlecenia. Tutaj znacie tę stronę darkpool kropka N L, to jest tak jakby strona projektu, a tutaj Wam prezentuję stronę darkpool kropka one, czyli to jest strona firmy, która zbuduje ten projekt. Strona projektu darkpool kropka N L to jest taka robocza, trochę powiedzmy z przymrużeniem oka strona zrobiona. Wiadomo, że to w taki sposób nie będzie podane, bo jest to zbyt takie hmm, ciężkie by było do użytkowania przy tej, przy tych grafikach. Mogę Wam też zdradzić, że zakulisowo, że projekt prawdopodobnie nie będzie się nazywał Darkpool, tylko Brightpool zostanie przemianowany, ale to z czasem. Na razie musimy, na razie wystartowaliśmy, wystartowaliśmy nie tylko z crowdfundingiem, a, bo trochę nietypowo jak na projekty, bo tak wierzę w ten projekt, że my ten projekt realizujemy już od kilku miesięcy, to znaczy na pokładzie jest cały zespół praktycznie już skompletowany, to znaczy my nie czekaliśmy na to, co zbierzemy z crowdfundingu, bo ja wiem, że jeśli nie zbierzemy, no to i tak ja, czy ja, czy moja spółka, czy to fundusz Solution One pokryjemy koszty całego developmentu. Zresztą mamy to, ten list intencyjny podpisany z naszymi partnerami i musimy do końca lutego dowieść po prostu M V P tego rozwiązania giełdy, która płaci za zlecenia.
Więc no, prace idą już pełną parą, mamy kompletny zespół. A strona darkpool kropka one to jest strona, spół-, strona spółki akcyjnej. Spółki akcyjnej powołaliśmy taki software house, który be-, zbuduje ten, e, tę giełdę, ale oprócz tego chcemy później budować kolejne projekty, to znaczy chcemy wejść w krypto, chcemy jako spółka I T, mm, no, dewelopować różne projekty. I ja wierzę, już tak nawiązując mocno do Solution One, ja wierzę, że gamingiem dwa zero na polskiej giełdzie, na G P W, na New Connectie czy na głównym parkiecie Gaming dwa zero to moim zdaniem będą spółki związane z krypto. To jest taka przespana trochę w Polsce rewolucja, przespana z różnych powodów, pewnie trochę i compliance'owych, dlatego chcieliśmy to podać w tak bardzo przystępny sposób compliance'owo. Dlatego idziemy modelem, że to jest spółka software'owa, która buduje oprogramowanie i szuka partnerów, którzy, y, wydadzą to oprogramowanie, którzy zajmą się uruchomieniem danego projektu. Ewentualnie jeśli ktoś ma jakieś ciekawe pomysły, które chciałby uruchomić, zwłaszcza w DeFi'u, no to my jesteśmy otwarci na współpracę, chcemy jako sp-, taki software house dedykowany do tworzenia rozwiązań blockchainowych podejmować się jako taki venture builder, czyli chcemy dewelopować rozwiązania w zamian za jakiś zwrot kosztów i, i albo częściowy zwrot kosztów, tak jak w przypadku Darkpoola mamy umowę z naszym partnerem z Francji, że zwróci nam połowę kosztów developmentu, jeśli dowieziemy to M V P. No i oprócz tego udział w zysku, to co nas najbardziej kręci, tak to wi- wiadomo. No i celem jest wprowadzenie tej spółki Darkpool One, spółka akcyjna, na giełdę papierów wartościowych, na rynek alternatywny, na rynek New Connect. No zobaczymy, no wszystko zależy pewnie, może nie wszystko, ale dużo zależy od tego pierwszego projektu. Zobaczymy, jak to pójdzie. No tak nam się udało dosyć fartownie, że konferencję mieliśmy we wtorek przy all time high Bitcoina. Co ciekawe, zapowiedź tego projektu na InvestCavsach zrobiłem też na all time high Bitcoina. Wtedy to jakieś sześćdziesiąt parę tysięcy, już nie pamiętam, cztery, trzy, może pięć, nie pamiętam. Teraz przy cenie ponad sześćdziesiąt osiem tysięcy dolarów. No to mam nadzieję, że ten symbolizm trochę tutaj pokaże jakiś też prawdziwy potencjał. Także development się zaczął, my po, ponad to chcemy zbudować community. To był jeden z głównych argumentów, dlaczego w ogóle robimy crowdfunding, bo wiele osób mnie pyta, dlaczego robimy crowdfunding, zwłaszcza że my możemy to sfinansować, zresztą już to finansujemy.
A oprócz tego mamy też wielu inwestorów prywatnych, którzy się do nas zgłosili, nawet fundusze inwestycyjne. No ale w, w projektach krypto ważne jest to community, te, te, te rzesza tych ambasadorów to jest pierwszy argument. No drugi argument, trochę e, tak duże zainteresowanie się wydarzyło w trakcie przygotowań do tego crowdfundingu. Trochę się obawiałem, że będę musiał zbyt dużo zainwestować w stosunku do kapitału w funduszu, a jesteśmy funduszem no, nastawionym na umiarkowane albo niskie ryzyko, tak przynajmniej się staram go prowadzić przez te wszystkie lata, już osiem lat w funduszu Solution One. No i to, chciałem się podzielić tak tym, tym, tym ryzykiem z, z szerszą publicznością, z innymi. No ale tak, no tak to wygląda. Jeśli ktoś by chciał zainwestować w projekt Darkpool One, spółka akcyjna, to zapraszam na stronę darkpool kropka one. Tutaj zakładka crowdfunding, proszę bardzo, wchodzimy i można poczytać o parametrach. Tak? Na stronie wcześniej widzimy całą stronę o projekcie, tutaj jest no dużo, dużo, można sobie tutaj o projekcie poczytać. Za chwilę puszczę Wam film, to sobie zobaczycie, jak, jak wygląda ten projekt. No ale jak ktoś chce głębiej sobie się zapoznać, to zapraszam zwłaszcza do obejrzenia tutaj pitch decka, zapoznania się z pitch deckiem i tam jest ten projekt pokazany. Wiele osób też pyta, w dal-, da-, dalsze zapisywanie będzie już na serię C przy cenie dwieście złotych, a później na serię D dwieście pięćdziesiąt złotych. No, chcieliśmy trochę nagrodzić osoby, które wcześniej się zapiszą, to znaczy im szybciej, tym lepiej i dlatego pierwsza, pierwszą serię jest seria B, sto sześćdziesiąt złotych za akcję. Minimalna kwota inwestycji około pięć tysięcy złotych. No i ona teraz trwa. Jak sobie wyjdzie, wejdziecie tutaj w kup akcję, tworzy Wam się panel. Tutaj są proponowane kwoty inwestycji. Można to zedytować tutaj po prostu wybierając liczbę akcji i kliknąć kup akcję. Do tej pory przez te dwa czy trzy dni zebraliśmy milion sto pięćdziesiąt cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych. To jest dwadzieścia sześć procent całego targetu. Także wydaje mi się, że niezły wynik, bo crowdfunding był planowany na początkowo na miesiąc, ale formalnie może być do trzech miesięcy, więc ustawiliśmy trzy miesiące, zakłada-, zakładaliśmy, że może miesiąc. A tu przez pierwsze dwa dni weszło milion sto pięćdziesiąt cztery tysiące, aczkolwiek część wcześniej z emisji prywatnej, około czterysta tysięcy. W każdym razie no wydaje mi się, że całkiem nieźle. No i do końca serii B, to jest to, to co tutaj jest istotne, do końca serii B zostało pięć tysięcy akcji, ponad pięć tysięcy, na kwotę osiemset czterdzieści pięć tysięcy. I wtedy ta seria B się skończy i wskoczymy na serię C, która jest już droższa, więc, więc z tej serii B z dwóch milionów złotych zebraliśmy już, no nie wiem ile to jest, sześćdziesiąt procent mniej więcej, tak, więc jeszcze czterdzieści procent, no ale się szybko zapełnia, tak, po, ponad, ponad połowa już tej serii B po, po dwóch czy trzech dniach, to, to także jesteśmy, jesteśmy zadowoleni. No później będzie seria C, później seria D, ale to już przy wyższych cenach. A teraz chcę Wam pokazać film promocyjny. Przełączę się na YouTube, bo tam będzie pełny, tam będzie peł-, pełny y, ekran możliwy. Proszę bardzo. Puszczamy.
To jest Tomek Piwoński. Zarządza funduszem inwestycyjnym. Za chwilę go lepiej poznacie. Kilka lat temu wpadł na pomysł giełdy krypto, która płaci użytkownikom za składanie zleceń. Wtedy jeszcze nie było technicznych możliwości, żeby to zrobić, ale dzisiaj to może być projekt, który wywróci rynek krypto do góry nogami. Ciekawi?
Nie lubię ryzyka, chciałem wejść w rynek krypto. Pomyślałem, że dobrze by było skupić dużą liczbę opcji, które pozwalają z bardzo ograniczonym ryzykiem zarobić, zarówno gdy rynek krypto pójdzie do góry, jak i wtedy, kiedy spadnie. Niestety opcje były bardzo drogie. W związku z tym wymyśliłem giełdę, która płaci użytkownikom za składanie zleceń i dzięki temu może traktować te zlecenia jak opcje. To był świetny pomysł i tak powstał Darkpool. Teraz potrzebowałem tylko kogoś z rynku krypto, kto poprowadzi ten projekt.
I tutaj pojawiam się ja. Kiedy obejrzałem program Tomka o Darkpoolu i policzyłem tokenomikę, pomyślałem, że to jest świetny pomysł. Wziąć model Blacka-Scholesa, zastosować go do wyceny zleceń i tak skorelować przychód giełdy z tokenem, żeby wpływać pozytywnie na jego wartość. Genialne! Ale po kolei. Darkpool to pierwsza na świecie giełda, która płaci użytkownikom za składanie zleceń. Pewnie się teraz zastanawiacie, jak to jest możliwe. Chodźcie, coś wam pokażę. Wyobraź sobie, że masz wielki diament i chcesz go sprzedać za milion złotych. Przychodzisz do jubilera i dostajesz taką propozycję. Jubiler zapłaci ci z góry sto tysięcy za prawo do sprzedaży tego diamentu przez trzy miesiące. Ale deal jest taki, jeśli sprzeda za więcej niż milion, to nadwyżkę bierze dla siebie, a ty dostajesz milion. Natomiast jeśli nie sprzeda, to po trzech miesiącach zwraca ci diament, a ty zatrzymujesz sto tysięcy. W tym przykładzie Jubiler to jest dark pool, a diament to jest zlecenie. I dokładnie na takiej samej zasadzie jak jubiler w tym przykładzie będzie zarabiać giełda. Teraz pewnie zadajecie sobie pytanie, no dobra, okej, a co jeśli rynek pójdzie w niewłaściwym kierunku? I tutaj pojawia się model Blacka-Scholesa i przewaga statystyczna. Wyjaśni Wam to Rafał Zaorski.
Przewaga statystyczna. Chcecie wiedzieć, jak to działa? Model Blacka-Scholesa to gra o sumie zerowej, jak rzut monetą. Jeśli będziesz wyceniać zlecenia zgodnie z modelem, a następnie kupować zgodnie z tym samym modelem i realizować z ceną zapadania, to w długim terminie ani nie stracisz, ani nie zarobisz. Tak to jest zrobione, za to ci goście dostali Nagrodę Nobla. W Darkpoolu zaimplementowano to w ten sposób, że za zakłady płaci się tokenami, a giełda zarabia W E T H bądź U S D T.
Giełda jest tak skonstruowana, żeby wygrywać w długim terminie. No dobrze, ale przecież giełda może mieć pecha. I dlatego na pokładzie mamy Konrada, który jest mistrzem od wyceny instrumentów pochodnych i właśnie od zarządzania ryzykiem. I opowie Wam, jak zawodowcy liczą ryzyko.
To równanie prezentuje potencjalne ryzyka ponoszone przez Darkpool utrzymujący portfel opcji. Głównym źródłem ryzyka jest zmienność. Darkpool zamierza zbudować model zmienności, wykorzystując technologię uczenia maszynowego oraz dane on-chain, zapewniając najlepszą wycenę. Jednocześnie będzie najwięcej zarabiał w okresach wysokiej zmienności. Dzięki temu token D P X będzie wykorzystywany jako narzędzie zabezpieczania ryzyka inwestycji kryptowalutowych.
Ryzyka są zabezpieczone i giełda jest skonstruowana w taki sposób, żeby zarabiać w długim terminie. Co robimy z tymi środkami? Większość środków, które giełda zarobi, odkładamy do specjalnego pula, który jest przeznaczony na staking. A my konstruujemy staking w taki sposób, żeby A P I ze stakingu było jednym z najlepszych na rynku. Żeby było jasne, my nie jesteśmy właścicielem projektu. Jesteśmy spółką software'ową, która zbuduje giełdę. Podpisaliśmy list intencyjny ze strategicznym inwestorem, który zostanie liderem projektu i nada mu kierunek biznesowy. Tomek w jednym ze swoich nagrań na Comparicu opowiadał o tym, że jest we Francji i domyka partnerstwo. Zresztą sam Wam o tym opowiem.
Zainteresowaliśmy naszym projektem firmę, która osiągnęła międzynarodowy sukces ze swoim projektem DeFi. Umówiliśmy się z nimi tak, że to oni wprowadzą produkt na rynek, a naszą rolą będzie dostarczenie oprogramowania oraz odpowiednich algorytmów. W zamian za to otrzymamy udział w zyskach z tego projektu.
Darkpool One to spółka software'owa, która zbuduje giełdę. Będziemy mieć ekspozycję na tokeny projektu, a także prawo do części przychodów giełdy w ramach umowy serwisowej. Tworzymy projekt, który ma silne założenia fundamentalne i jest nastawiony na długoterminowy przychód. Właśnie rozpoczynamy crowdfunding. Możesz do nas dołączyć, możesz zostać inwestorem i mieć wpływ na rozwój tego projektu. Sprawdź nasz pitch deck, przeczytaj light paper projektu i Zapraszamy na pokład.
We're T minus ten, nine, eight, seven, booster ignition, and liftoff of Shuttle Endeavour.
Tak, tak, tak wygląda ten film, którego trailer pokazywałem Wam w zeszłym tygodniu. Jestem bardzo ciekaw, jak Wam się podoba, czy też Wam tak się podoba jak, jak nam, bo, bo, bo nam się <laughs> podoba po prostu. I kilka może tutaj korzystając, że jest, jestem w studio, kilka słów komentarza ściszę tutaj. A włączę sobie przyspieszone odtwarzanie, bo jest trochę pytań i może wykorzystam ten moment, żeby trochę powyjaśniać, co tu się dzieje. Dlaczego mówimy o opcjach? I, i może być takie confusing, że no mówimy o opcjach, a gdzie tu są opcje? No, projekt bym podzielił trochę na dwie rzeczy. Jedna rzecz, ta, ta którą widać nad powierzchnią Ziemi, ona jest no, niezwykle prosta dla użytkowników, tam nie ma żadnych opcji. Yy, użytkownik wystawia zlecenie sprzedaży bitcoina, powiedzmy w tym momencie za siedemdziesiąt tysięcy dolarów, za, z terminem ważności tego zlecenia siedem dni i dostaje z góry za to zlecenie nagrodę w wysokości około tysiąc pięćset dolarów. W tym momencie tak to wygląda. No i w ciągu siedmiu dni Darkpool ma prawo do zrealizowania tego zlecenia. Zlecenie można będzie anulować w trakcie trwania ważności tego zlecenia i będzie tam wyliczana opłata. I tak jakby po stronie użytkownika to jest to wszystko. Jeszcze tutaj ważne, trzeba by dodać, że działać to może w dwie strony, to znaczy, bo niektórzy mylnie uważają, że bo podajemy przykład ze sprzedażą, to samo może działać z kupnem, to znaczy użytkownik może złożyć zlecenie kupna nie za siedemdziesiąt tysięcy, tylko powiedzmy teraz za sześćdziesiąt tysięcy dolarów. No i tak samo ty-, tygodniowy termin ważności z punktu widzenia użytkowników dostaje nagrodę za to, że w ogóle chce coś kupić, tak? No i tak po stronie użytkownika to jest proste, a, ale gdzie tu jest model biznesowy? Model biznesowy po naszej stronie jest z kolei bardzo skomplikowany, bo, bo cała zabawa polega na tym, że trzeba tak wyliczyć, ile płacimy za, za takie zlecenie, no żeby w długim terminie Darkpool zarabiał. No i do tego jest ten model statystyczny, model Blacka-Scholesa, który model Blacka-Scholesa, za który w dziewięćdziesiątym siódmym roku goście dostali Nagrodę Nobla, który no po prostu pomaga nam tutaj wyliczyć, jak, jaka powinna być nagroda, właściwie stosunek nagród jednych w poszczególnym, w, w, W odniesieniu do drugich tutaj nie, nie chcę się jakoś zagłębiać bardzo, bo, bo tą podstawową nagrodę rynek powinien ustalić. Zakładamy, że zgodnie z modelem Blacka-Scholesa, a pozostałe to jest po prostu relacja. No i mm, wszystkie znaki na niebie i ziemi, a przede wszystkim matematyka i statystyka mówią, że no Dark Pool będzie po prostu y, zarabiał, no nie ma innej możliwości. Y, jeśli w ogóle użytkownicy będą handlować, no bo on płaci mm, kryptowalutą projektu, a zarabia i można wyliczyć, ile, ile będzie zarabiał, więc ten D P X ma jakąś wartość, pytanie jak dużą i czy taką, jak my wyliczamy, że, że będzie miał. No i po tej drugiej stronie, no to żeby wyliczyć, ile projekt zarobi, no to, to trzeba się posłużyć modelem wyceny opcji, bo z punktu widzenia giełdy to trochę działa jak opcje. No i teraz ten przykład z diamentem najlepiej pokazuje, jak to wszystko działa, to znaczy przykład z diamentem. Przykład z diamentem pokazuje, gdzie ten przykład tutaj był, tak, o tutaj, tak, że jeśli ten użytkownik przychodzi i, i chce sprzedać diament za milion złotych, yy, tak, dostaje z góry sto tysięcy złotych, ale ten jubiler ma wyłączność na ten diament, yy, no to wtedy jeśli mu się nie uda, yy, jeśli jubilerowi się nie uda sprzedać diamentu, no to użytkownik dostaje z powrotem diament i te sto tysięcy, ale jeśli się uda, to całą nadwyżkę ponad milion złotych bierze dla siebie. I e, tak to u nas działa i cała zabawa i cały ten model polega na tym, no dobrze, ale czy te sto tysięcy to jest dużo, czy mało, czy trzeba płacić tysiąc złotych, czy sto tysięcy, czy pięćset tysięcy, gdzie jest ten break-even point? I właśnie do tego służy ten model na rynkach kapitałowych, ten model, o którym mówi Rafał Zaorski. On służy do tego, żeby wyliczyć, jak sta-, ile statystycznie można płacić, żeby, żeby projekt był na zero w długim terminie, a jak płacimy trochę mniej, no to wtedy projekt zarabia po prostu w długim terminie. Tutaj Konrad mówi o, o ryzykach, ale no, ponieważ płacimy de facto kryptowalutą projektu, zapraszam do zapoznania się z pitch deckiem, ponieważ projekt płaci własną kryptowalutą, no to to ryzyko bardziej polega na tym nie, czy projekt straci, tylko że zarobi za mało niż nam się wydaje, tak jak źle wyliczymy te proporcje, no bo zakładamy, że jednostką bazową tam będzie trzy tysiące dwieście D P X-ów płaconych za, za zlecenie, które ma termin ważności siedem dni, oddalenie od rynku um, pięć procent, no a jeśli to będzie, nie wiem, czternaście dni, dwadzieścia osiem dni, to już w proporcji do tego, czyli jeśli za to zlecenie trzy tysiące dwieście, no to zlecenie oddalone bardziej będzie na przykład trzy tysiące osiemset, jeszcze bardziej cztery tysiące, a jak bliżej, e, przepraszam, jak e, Coraz mniej powinno być oczywiście, czym bliżej ceny, tym, czym, tym coraz więcej. No ale to, to będzie jakiś tam benchmarkiem, będzie jedno przykładowe zlecenie i ten model będzie wyliczał, ile te inne będą musiały płacić, a zyski będą się kumulowały w pulu, a użytkownik, który dostaje te D P X-y, będzie mógł od razu albo sprzedać te D P X-y na giełdzie, albo wyciągnąć poprzez realizację tej, tego zlecenia z, z pula odpowiednią ilość środków. No i co tu, czy coś tu jeszcze wymaga komentarza? Ten partner nasz z, z Francji tajemniczy, jest tajemniczy, ponieważ nie pozwolili nam ujawniać swojego, swojej nazwy. Ich kapitalizacja, ich coina sto sześćdziesiąt bodajże, czy sto siedemdziesiąt milionów dolarów w tym momencie. Mają duże, jak na projekty krypto, grupy telegramowe, duże community, obroty na ich coinie dzienne to milion, dwa miliony dolarów około, więc no, wygląda to dosyć ciekawie z punktu widzenia tego, ilu użytkowników udało im się zaangażować i, i, i my, pro, pro, my chcemy iść tym tropem, tak? Mamy nadzieję, że nam pomogą, aczkolwiek to jest oczywiście list intencyjny i, i dlatego zbieramy dużo więcej środków niż nam potrzeba, bo gdyby się okazało, że jednak do tego partnerstwa nie dojdzie, będziemy szukali po prostu innego partnera. Mamy już jakieś tam rozmowy, więc gdyby tam coś się nie udało, no to, to pewnie wystartujemy po prostu z innym projektem, a w najgorszym przypadku będziemy sami to, to, to robić, aczkolwiek bardzo bym tego nie chciał, bo to tak jakby są fundamenty, fundamenty, żeby jednak mieć partnerstwo i robić to w partnerstwie, bo nie, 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 przecież nie musimy się i nie, nie, nie mamy prawa się znać na wszystkim, i na modelach, i na statystyce, i na tradingu, i jeszcze na na promowaniu projektów krypto. No i tak, ruszyła, tak jak mówię, kampania crowdfundingowa, także strona Darkpool One, jeśli ktoś jest zainteresowany, można sobie jeszcze zobaczyć pitch deck. Tutaj mam, macie też inwestorów, Rafał Zaorski, no tutaj Robert Olejnik, firma Tionite jest bardzo ciekawym komponentem, bo pewnie niewielu z Was wie, ale ja w swoim czasie robiłem projekty technologiczne. No i wiem, jak, jak istotne jest, jak dużym ryzykiem jest technologia i dlatego tutaj poprosiłem Roberta, mojego wieloletniego znajomego, który ma firmę, która z sukcesem robi projekty dla międzynarodowych firm, dla Disneya między innymi robili streaming, także W, Robert będzie odpowiedzialny za taki nadzór z punktu widzenia, ra, ra, Robert będzie w Radzie Nadzorczej i będzie odpowiadał za nadzór tej części I T, bezpieczeństwa, oprogram-, powstania oprogramowania e, i pilnowania odpowiednich procedur, procesów, to, tego, żeby to, to po prostu dobrze wyglądało. Tak? Tutaj, także tak to wygląda. C T O też jest bardzo ważną osobą. Jesteśmy, no generalnie jestem, jestem dumny z naszego zespołu. To ktoś powiedział, że mamy trochę taki dream team, jeśli chodzi o zespół. No i zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie zapraszam i w dzisiejszym odcinku to wszystko. Za tydzień już w norm-, normalne, standardowe wydanie. Zapraszam, jedenasta zero zero Inside Solution One. Do zobaczenia.